Witam wszystkich w nocy. Zastanawiam się, czy warto przychodzić na live o tej porze, ale pomyślałam, skoro mam te 10 minut, to dzisiaj jest wyjątkowy dzień. Ja chciałam porozmawiać o starości. Czy starość to jest to najgorsze? I w ogóle czym jest starość? Robi się zimniej, przyroda tak gdyby zamiera. Jesień, soki schodzą z drzew, liście opadają, wszystko robi się wolniejsze, krótsze, bardziej suche. Tym jest starość. Tym jest jesień w przyrodzie i tym jest starość. A jaka ona może być i czy to jest najgorsze, co nas może spotkać, starość i umieranie, czy nie? Wiele osób nie myśli ani o starości, ani o umieraniu, ani czym to jest i pytanie, czy to jest dobrze, czy niedobrze. No, widzę, że nie tylko ja nie śpię. O takiej porze to niedobrze. Oj, to niedobrze, ale obiecujcie mi, że niedługo to o 10 razem ze mną każda będzie szła spać, bo myślę, że mężczyzn tu nie ma, bo mężczyźni śpią już od dawna. I czym jest starość? Tak naprawdę, czy to jest stan ciała, czy to jest stan duszy, czy to jest stan umysłu, co się dzieje z naszym intelektem? Co w ogóle jest? No to powiem, czy wiecie, że serce kurczaka na pożywce żyło aż przez 44 lata, aż eksperyment został przerwany, ponieważ nie było sensu go dalej ciągnąć, ono było wieczne. Dlaczego? Dlatego, że dostarczano mu wszystko, co było niezbędne i odprowadzano wszystko, co było zbędne. Czyli tak gdyby działał układ żylny, tętniczy i limfatyczny, tylko to wszystko było na zewnątrz, in vitro i to było na dobrej pożywce, czyli tkanka serca dostała wszystko, co potrzebuje i wszystko, co było wyprodukowane i już niepotrzebne, było odprowadzano gdzieś tam do kanalizacji. I to serce było wieczne, żaden kurczak nie przeżył tyle lat. Czy tym jest starość tak naprawdę? Czy to jest to, co jest nieuniknione? Czy to jest to, co sobie fundujemy własnoręcznie, własną łyżką, własnym widelcem? Starzenie tkanek? Brak siły? Dlaczego rozmawiam na taki temat dzisiaj? Otóż drugi dzień tłumaczę kursy najlepszego wykładowcy na świecie, doktora Gelmana. I to jest akupunktura klasyczna, gdzie my badamy mnóstwo osób i wiecie co, że każdy jest zmęczony. 12, pierwsza, druga, góra siódma. Każdy z naszych pacjentów jest już zmęczony, że chętnie się położyłby się. Napiszcie, o której godzinie w ciągu dnia Wam się kończą siły, o której godzinie już tych sił nie ma, że już macie dość, że chcecie się położyć 11, 12, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, 11 w nocy. Jak to jest z tymi siłami?
Jak to jest z tymi siłami? No jak to nie jest live, jak ja tu jestem? Hej, hej. Jak to nie jest live? Co tam jest nagrane u kogo? <laughs> No jak jest z tymi siłami? Czy oglądacie to, bo nie możecie spać? Macie problem ze snem? Jak jest z siłami? Dlaczego słabo słychać? U mnie wszystko słychać i nic nie szumi. Próbuję nie krzyczeć, cicho bardzo. No, spróbujmy zrobić głośniej. A ja nie wiem, czy ten dźwięk, czy teraz jest głośniej, czy teraz jest lepiej. Nie wiem, dobrze mnie... O, Ewusia, i ty o tej porze nie śpisz. No to naprawdę już trzeba spać. Proszę spać, pani Jadzie, nie wolno nie spać o tej porze, jak pani wstaje o 5:30, czyli nie słychać, szumi. No jestem ciekawa, co szumi, jeżeli u mnie w ogóle nic nie szumi. Na Instagramie szumi, Facebook mnie słyszy, TikTok mnie słyszy, YouTube mnie słyszy, a Instagram nie słyszy. A to ciekawie. No zobaczmy, a tu ponoć słychać. Albo dmuchawa, wiatrak. Nie mam tu komputera, mam telefon. No już lepiej słychać? Jest lepiej? Jak tam? Słychać? Dobrze. Nie wiem, czy słychać. Zobaczymy. Najwyżej jak nie będzie słychać, to usuniemy. I nie będzie tego na Instagramie. Słychać, no to dobrze. Dopiero 6:00, pani Jadzie, Chicago, witam. Dobrze, słychać, to dobrze. Coś było w ustawieniach nie tak. No to czym jest starość, dziewczyny? O której godzinie wam się kończy energia? Pomijając, że ta rozmowa nie powinna być o 1:00 w nocy. O której godzinie wam się kończy energia? I gdzie wam jej brakuje? Wiecie, że jak się kończy energia, to można by było sprawdzić, co jest zgodne z zegarem obiegu energii. Na przykład jak kończy się 11, 13, to to jest czas serca, kiedy serce ma maksymalną aktywność i pokazuje, że jest zmęczone. A później jelito cienkie. Jeżeli kończy się pomiędzy 3 a 5 po południu, to to jest pęcherz moczowy, a 5 a 7 to nerki. To oznacza, że są wyczerpane. Nic nie słychać. No nie wiem, kto zagłusza, co buczy. To zapraszam mnie na Instagram, a na Facebook, tam wszystko słychać. Nie wiem, co się dzieje, trudno mi powiedzieć. Więc pytanie, czym jest ta starość i czy ona jest taka nieunikniona, jeżeli ta starość jest taka niedobra? Czy to jest nasz wymysł? Czym jest ta starość? Jak myślicie? Ja myślę, że to jest tylko słowo. Że tak naprawdę wszystko zależy od tego, na ile nasze ciało jest sprawne. Teraz już nie słychać.
No i dlaczego teraz już nie słychać, jeżeli wszystko było słychać? Dobrze. <laughs> Okej. Chicago słychać. W Chicago mnie słyszą, nie słyszą tylko w Polsce. Dobrze, Instagram słyszy. Dobrze, Instagram nie słyszy i słyszy Facebook i TikTok. Pytanie, czym jest starość? Skupmy się. Więc dla mnie to jest tylko nazwa. Oczywiście niektórzy żyją 20 lat i już w wieku 20 lat zaczyna się starzenie. Zresztą nasze ciało do 27 roku intensywnie się rozwija, a od 27 już zaczynają komórki obumierać. Zresztą w tej chwili już jest pełno siwych ludzi w wieku 30 lat i oni starannie farbują włosy, nie tylko, ja nie twierdzę, że to jest złe, no oczywiście mogą farbować, a i nie tylko kobiety i mężczyźni, bo teraz jest moda na młodość. Ale czy starość nie jest piękna, jeżeli jest sprawna? Czy to jest najgorsze, co nas może spotkać? Wiecie, ja wam powiem, że najgorsze jest to, jeżeli ktoś nie będzie mógł namówić mama lub tato, a kiedyś mówił. Najgorsze to przeżyć własne dzieci. Resztę to jest normalne. To jest w porządku, że czasami nie mamy siły, ale jeżeli mamy pasję, jeżeli chce nam się rozwijać, jeżeli chce nam się uczyć, jeżeli nasz umysł jest bystry, młody i jemu się chce, jeżeli rano nie czujemy zmęczenia, a wieczorem po całym dniu mówimy, ależ ten dzień był udany. Jeżeli nasza pamięć nas nie zawodzi, jeżeli ludzie koło nas się śmieją, jeżeli jest przyjemnie, jeżeli jest przytulnie, czym jest starość? Czy to jest stan duszy, jak uważacie? Czy to jest stan duszy? Czy to jest stan ducha? Czy to jest stan ciała? Zastanówmy się. O starości nikt nie mówi. Teraz już nie ma babć w chustach. Teraz każda kobieta w wieku 90 lat jest w spodniach. Pięknie wygląda po wszystkich zabiegach plastycznych, bo nikt nie myśli, że zabiegi plastyczne przycinają wszystkie meridiany. Wszystkie, które idą dookoła twarzy, czyli wszystkie meridiany yang, żołądek, jelito cienkie, pęcherzyk żółciowy. A czy wiecie, że na poziomie szyi i ramion znajdują się magiczne punkty, okna niebios, które kierują energią góra-dół? Jeżeli okno niebios, to jest połączenie z niebem, jest zamknięte, to jakby za pomocą akupunktury nie pchaliśmy energię do góry, ona tam nie przyjdzie, ona nie odżywi mózgu, ona nie pozwoli, żeby to zmęczenie mentalne było mniejsze, ona nie odżywi oczu, nie odżywi uszu.
A teraz jest moda na piękno, a i ci ludzie po zabiegach plastycznych są szczęśliwi, patrzą na siebie w lustro, nie poznają siebie i się cieszą. Wiecie, jak ja patrzę w lustro, cóż ja widzę? Czasami jestem bardziej zmęczona. Na pewno widzę siwe włosy i chyba lubię moje włosy. Jakoś tak na pewno z 7-8 miesięcy nie farbowałam i ciekawa byłam, jak będę wyglądać. No, jakoś strasznie nie wyglądam. Na pewno przy Akademii Akupunktury Kosmetycznej zacznę nakuwać moje zmarszczki. Zmarszczek nie będzie, bo wiem, że to jest możliwe. Na pewno nie mam takich wielkich oczu, jak miałam. Co jeszcze? Tak analizuję. Ciało mi dopisuje, humor mi dopisuje, energię mam dobrą. To czym jest starość? Czy ja się budzę i myślę, oj, Wiktoria, masz 60 lat za moment? Co to jest? Ja w ogóle nie rozumiem, kiedy to minęło, ale tyle wszystkiego było w moim życiu. Czy w waszym życiu było tak dużo wszystkiego? Tyle było fajnych rzeczy. Kiedy to zdążyło tak przeminąć? Tyle było pracy, tyle fajnych pacjentów, tyle wrażeń, tyle podróży, tyle zajęć, tyle doświadczeń. Czy chciałabym teraz być młodsza? O ile lat? Co bym zmieniła? Co bym zmieniła? Pracowałabym więcej czy mniej? Bardziej bym zwróciła uwagę na spacery i pilnowanie własnego ciała. Ciało jest mobilne. Słuchajcie, jeżeli w wieku 70 lat powiecie waszemu ciału, ciało, zaczynasz mnie słuchać, to wiecie, że my mamy neurony lustrzane. To oznacza, że jeżeli włączymy sobie w telewizję obraz, który ćwiczy, jest zgrabny, radosny, szczęśliwy, to w mózgu będą aktywować się te same struktury, które odpowiadają za to, żeby być zgrabnym, ruchliwym i szczęśliwym, jeszcze cienkim. Nie każdy schudnie. Nie u każdego od razu będzie chęć tańczyć i skakać, ale jeżeli będziecie włączać sobie obrazy pozytywne i będziecie przebywać z młodymi ludźmi, tylko nie na zasadzie wnuczko kochany, co dzisiaj jadłeś, a czy dobrze spałeś, a czy nie jesteś głodny. Nie, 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 nie. Dziewczyny, my dla siebie i oni mogą z nas takich fajnych korzystać. Co to za różnica, co ten wnuczek jadł? Zjadł, minęło, będzie głodny, zje. Jeżeli babcie robią się nadopiekuńcze, wtedy pojawia się starość. Dlatego, że przestajemy żyć swoim życiem i zaczynamy martwić się na zapas, co się dzieje w następnych pokoleniach. Czy to jest prawidłowe? Kto żyje własnym życiem? Kogo to życie cieszy? No, napiszcie krzyżyki, proszę, i serduszka. Pierwsza w nocy, najwyższa pora spać, ja tu z wami dyskutuję o starości. Czy starość jest najgorsza? Nie. Najgorsza, wiecie, co jest najgorsze? Nie domyślicie się. Co jest najgorsze? Starość nie jest najgorsza. Co jest najgorsze?
Kto mnie słyszy, napiszcie, co jest najgorsze? Co jest najgorsze? Co jest najgorsze? Najgorsza jest niesprawność. Wiecie, co to oznacza? Żeby piękny umysł był uwięziony w niesprawnym ciele? Najgorsza jest niesprawność. I dopóki nie ma niesprawności, starość to pikuś. A żeby nie było niesprawności, trzeba cały czas ćwiczyć umysł i ciało. Budzimy się, czujemy się jako dwudziestolatki. No pewnie, no warto inaczej się ubrać. To prawda. Musimy być bardzo eleganckimi kobietami. To też jest bardzo ważne. Elegancja to podstawa. Już nie wypada nam chodzić inaczej, jak chodzą dwunastolatki czy piętnastolatki, ale elegancja i starość zawsze w parze. Kiedy zaczyna się ta starość? 90, 80 lat? U niektórych nigdy. No na pewno nie 50, kiedy ludzie mają najczęściej dziesięciolatków czy piętnastolatków jako dzieci. Co powiecie o tej starości? Brak pamięci, choroba. Tak wam się kojarzy starość? U mnie starość kojarzy się tylko z radością. Nie ma większych obowiązków. Można cieszyć się życiem. Już się zarobiło, że nie musisz się martwić, co włożyć do gara. Już jest spokój, możesz podróżować. U mnie starość się łączy w mózgu z wolnością. Zrobiłeś to, co musiałeś, teraz nie musisz. Robisz tylko to, na co masz ochotę. I teraz pytanie, jak zająć siebie tym, na co masz ochotę? Jak siebie zająć, jak nie słychać na Facebook? Jak zająć siebie tym, na co masz ochotę? Jak zrobić coś ekstra? Jak znaleźć pasję? No to dobre rady. Pierwsze. Jak było coś złego w waszym życiu, przełóżcie to na kartkę, napiszcie to i palcie. Codziennie, żeby ta przeszłość, która była niedobra, trzeba spalić, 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 spalić. Dalej. Następna sprawa. Co można jeszcze zrobić, żeby było dobrze? Co można zrobić, żeby było dobrze? Uwaga. Co można zrobić, żeby było dobrze? No, znaleźć pasję. Jak znaleźć pasję, żeby było dobrze? To jest bardzo ważna sprawa. Jeżeli chcemy, żeby było dobrze, musimy wymyśleć, Jak zrobić, żeby było dobrze? Pasja. Pasja, zainteresowanie, to, co Was naprawdę interesuje. Pasja. Pasja to jest coś ekstra. To jest to, co budzicie się i Was kręci. Na przykład coś zbieramy, coś zdobywamy, czegoś się uczymy. Lekcje hiszpańskiego, trudny język, ja go nie znam, ale wymarzyło mi się, że pojadę do Hiszpanii i będę mówić w języku hiszpańskim czy katalońskim i zaczynam się uczyć, żeby później pojechać i porozmawiać. Czy jest to możliwe? No ja to się uczę całe życie medycyny chińskiej, medycyny naturalnej. Nie wiem, czy mnie słychać, a z powrotem nic nie słychać. No cóż, no to nic z tego nie będzie, bo nic nie słychać. I teraz pytanie, a co dalej? No okej, mamy pasję, dopisuje nam zdrowie, co robimy dalej? Dalej trzeba realizować marzenie, żeby starość nas nie wysuszyła, nie zaatakowała. Trzeba realizować marzenia. I wiecie dlaczego sprawne ciało, dobry umysł, realizacja marzeń, bycie samym sobą i bycie szczęśliwym, dlaczego to opóźnia starość? Dlatego, że jeżeli mamy marzenie i żyjemy swoim życiem, to uwaga, świat słyszy, że jesteśmy szczęśliwymi ludźmi. A jeżeli świat to słyszy, to nie idziemy do utylizacji, tylko żyjemy, rozwijamy się. Wiecie, że jak osoba starsza jest pozytywna, to nikt z młodych osób z otoczenia nie odbiera ją jako starą. Mówię, ale ona jest ładna. A ja gdzie ładna? Staruszka, cała pomarszczona, za 80. A moja Daria mówi, mama, nie rozumiesz, ona jest piękna. Ty po prostu tego nie widzisz. Nauczyłam się widzieć, nauczyłam się patrzeć głęboko w oczy i wtedy obcować z osobą, która wtedy była w tych oczach. Nie to, co widzę w wieku 90, 80 lat, pogarbione i słabe. Widzę, jakie to były piękne dziewczyny z biustem, z talią. Dookoła było ile facetów. Wszystko się zmieniało i było piękne. Co później się stało? Rutyna, obowiązki. Co się stało? Co się stało wtedy, jak ten blask w oczach zgasł? Co wciągnęło was w to, co przestało być pasją? Pamiętacie, jak byliście młodymi dziewczynami, pierwsze randki, wybierania mężów? Przecież ja pamiętam, ja do tej pory budzę się i jeszcze nie wiem, kim jestem i gdzie idę, ale jak się budzę i mam jeszcze zamknięte oczy, to gdyby nie moje koty, które mruczą, przynajmniej Scheherazada, ja bym nie pomyślała, że jestem tak dorosłą osobą, bo w moim dzieciństwie nigdy żadnych kotów koło mnie nie było. Czyli czym jest starość tak naprawdę? To jest stan naszego umysłu, który chce nas już zutylizować. Czy to jest wiek? Czy to jest PESEL?
No, dla każdego odpowiedź na to pytanie jest inna. Natomiast ja Wam życzę znaleźć odpowiedź, która da Wam do zrozumienia, że starość nie jest najgorsza. Najgorsze być niesprawnym, najgorsze być samotnym, najgorsze być na wózku inwalidzkim, najgorsze nie umrzeć wcześniej, tylko żyć bez przyjemności. Co jest lepsze, śmierć czy życie bez przyjemności? Ja jestem pewna, że ja nie chciałabym mieć życia bez przyjemności, dlatego że ono jest ciężkie i jest męczące. Dlatego, że każdy dzień to wyzwanie, każdy dzień to obowiązki i zero przyjemności. Nie potrafiłabym tak. Natomiast czy będziemy żyć z przyjemnością, czy będziemy żyć tak, jak żyjemy, to jest nasz osobisty wybór. To jest nasz osobisty wybór. I teraz tylko od nas zależy, czy będziemy w tym wszystkim szczęśliwi. Jeżeli my będziemy uważać, że tak, to będziemy szczęśliwe. I wtedy dookoła nas przyjaciele, rodzina, dzieci, wnuki będą mówić, ależ ta babcia jest młoda, ale jej się chce żyć, ale ta babcia na rowerku czy na motorze zasuwa. No, rowerek jest mi znany, motor nie, ale tak naprawdę, ojej, ale tak naprawdę, czy starość to jest to, co jest najgorsze i nieuniknione? Zastanówcie się, dziewczyny. Jak się czujecie, jeżeli macie wrak ciała, stłuszczenie wątroby, insulinooporność, nadwagę, żylaki, hemoroidy, bóle głowy, no to młodością tego się nie nazwie. Ale jeżeli budzicie się i tylko wam trochę brakuje siły, to za pomocą akupunktury wiecie, że można odzyskać tak dużo energii, że będziecie tryskać tą energią bardziej niż tryskało się w wieku 20 lat. Dajcie sobie szansę poznać akupunkturę. Na cyklach, w szkołach, na zabiegach. Każdy wybierze swoją drogę, ale obiecuję Wam, że jeżeli będzie robiona klasyczna akupunktura według doktora Gelmana, jedną pijaweczkę w aplikacji centralnej, czyli pępek, to nie wyobraża sobie pani żadna, jakie to będzie piękne. A do tego trochę ćwiczeń, rozciągania, gorąca woda, termofor, rutyna palenia listów. Musicie bardzo dużo mieć bagaży. Jeżeli macie wdowi garb, to na waszych ramionach leży wszystko. Dajcie sobie szansę w tym życiu tego się pozbyć. Życie z przyjemnością to nie jest życie z kamieniami w kieszeniach i z cegłami na szyję. Dajcie sobie szansę, bo jeżeli wy nie dacie sobie szansy, to nikt wam tej szansy nie da.
Ja wszystkim życzę dobrej nocy. Pamiętajcie, są kursy. Niedługo prowadzę podstawy akupunktury, podstawy terapii piankowej i najważniejszy kurs, który będzie w styczniu, leczenie stresu za pomocą akupresury i akupunktury w Krakowie lub online. Dajcie sobie szansę. Przesuwamy rehabilitację wzrokową, bo się skrypty przygotowałam, a i czwartego, kiedy miałam zaczynać, robię bardzo ważną rzecz, też zawodową, więc przesuniemy, myślę, że o miesiąc, więc poczekacie na nas z tą rehabilitacją wzrokową. A od marca napiszę o Akademii Akupunktury Kosmetycznej. No i pamiętam, że Wam jestem winna po 20 zł 3 webinary Koty łączą życie. No i dopisujcie się do Świata Kobiet, bo tam starych nie ma. Świat Kobiet zatrzymuje PESEL. Jeżeli wpisujecie się i okazujecie legitymację Świata Kobiet, że wiecie, że PESEL już nie porusza się ani do przodu, ani do tyłu. On po prostu wtedy stoi, więc Świat Kobiet górą. Cóż Wam doradzę? Niedługo Mikołaj, zróbcie sobie prezent. Zróbcie bańki, guasze, kobido, beauty hacking, masaż ogniem. Zróbcie sobie kurs z koleżanką. Ten prezent Wam się należy. Nie każdy posiada Thermomix, a i ten, kto nie posiada, nie wie, jak gotować tanio, szybko i skutecznie, a i każdy posiada ciało. Jeżeli to ciało nie będzie w odpowiedni sposób odżywiano energią fizyczną i duchową, czyli z pożywienia i z poezji, obrazów, malarstwa, to nic dobrego Was nie czeka. Dlatego, że jak mamy tylko rutynę, to przestaje nam być przestaje nasza twarz być uśmiechnięta i dość szybko góra wie, że już nie jesteśmy potrzebni, bo nic nowego nie stworzymy. I niestety taka osoba idzie do utylizacji. Kiedyś tam choruje, kiedyś tam umiera, a i nie o to nam chodzi. Nam chodzi o to, żeby pozostać sprawnymi przez całe życie i zarażać innych tym pozytywem, tym, że wam się chce. Czy zgadzacie się ze mną? Czy ktoś się ze mną zgadza? Jeżeli tak, to ten live był potrzebny. Jeżeli nie, no to cóż. Ja tylko dzielę się moimi spostrzeżeniami. Pani Hania, ja współczuję, ja rozumiem. Czasami jesteśmy w obliczu poważnych chorób dzieci i nie mamy kiedy myśleć o starości, bo ja rozumiem, że pani ma cały czas małe dziecko na rękach. Ale dużo kobiet mają wrośnięte dzieci, które już opuściły gniazdo i kobiety nie do końca wiedzą, co gotować dla wnuka, czy zająć się konserwacją, czy ogródkiem. Nie, pójść na tańce, pójść na jogę, sprawić sobie przyjemność, kupić rzecz, o której się marzyło. Poczujcie się kobietami, uśmiechnijcie się do siebie w lustrze. I wiecie, że moda, piękno i zdrowie zawsze idą razem. I całe szczęście, że pojawiła się moda na zdrowie, dlatego że tak, bycie zdrowym robi się popularne, a za tym idzie też szczęście, bo jeżeli ciało nam nie odmawia, Pamięć mamy dobrą, umysł prężny, to już szczęście samo się znajdzie. Może w postaci księcia, a może w postaci czegoś innego, a i to szczęście na 100% będzie. Więc bądźcie szczęśliwi i zadowolone. Ja wszystkim życzę dobrej nocy i najważniejsze, zróbcie coś jutro dla siebie. Jest sobota. Poleżcie w łóżku, wypijcie w tym łóżku kawę, tą niezdrową. Pójdźcie na zakupy, zróbcie coś fajnego dla siebie, bo dla innych robicie przez cały czas. I pamiętajcie, wasze zdrowie jest zawsze w waszych rękach. Pozostaje z wami Wiktoria Zwinczewska, lekarka i akupunkturzystka. Bądź zdrów, bądź zdrowa. Może tylko dodam na końcu, że jak chcecie nauczyć się sterować własnym zdrowiem, może jednak naturopatia lub szkoła wisceralnej terapii. Czasami nauka nas tak chroni przed chorobami i tego się nie da uniknąć. To szczęście, że mamy jak ochronić się przed chorobami. I starość to jest nieodpowiednie słowo. Licznik tak, ale samochód, który ma przyjechany 100 tysięcy, on nie jest stary, on jest luksusowy. I bądźmy takimi luksusowymi kabrioletami.